Witam was, widzowie, w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj przyjrzymy się jednej piosence Diss na Pudi Ninja od Goldiego. Wczoraj ją tak odkryłem, no znalazłem po prostu, gdzieś tam przeglądałem sobie filmy Goldiego. Znalazłem, ona jest już dosyć stara, bo już prawie ma rok, ale chyba nie zaszkodzi ją zrecenzować. Dobra, lećmy. Ciekawe, czy tu będzie jedna scena ciągle ta? Bo chyba mi się tak wydaje, że będzie ciągle jedna scena.
Ej.
Dobra. Lecimy szybko, szybko, szybko.
Yeah.
Zaraz będzie. Ładny bicik.
Pudi Ninja, robisz filmy bardzo dobre.
Ej!
Ty chcesz mnie prześcignąć,
To jest bardzo dobry rap. Że Pudi Ninja, masz filmy bardzo dobry, ale ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się na wojnę. To ładnie się prezentuje.
więc przygotuj się na wojnę. Robisz clickbaitiki sobie na te dzieci nieświadome. Liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze.
<laughs>
Pudi Ninja, robisz filmy bardzo dobre.
Aha. Mam nadzieję, że będzie inna zwrotka.
Ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się na wojnę.
Chyba tak.
Clickbaitiki sobie na te dzieci nieświadome. Nie liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze.
Teraz powinna być chyba inna zwrotka. Bo trochę wczoraj ją słuchałem, ale tak do początku tylko. Tu jeszcze już nie słuchałem.
Pudi Ninja, już po ciebie idę, obudziłeś króla, teraz
Ej, to się fajnie prezentuje. Goldie, złoto po angielsku i król, nie? Najlepiej, widzowie, najlepiej.
tego pożałujesz, wszyscy krzyczą hip hip hura. Taki mały youtuberek, ale co się stało, ej?
No nie taki mały.
20 tysięcy i od razu poczuł fame. Myśli, co by tutaj nagrać, siedzi se przed komputerem. Jak ty jesteś youtuberem, to ja jestem Spidermanem.
To się też fajnie komponuje, że jak ty jesteś youtuberem, to ja jestem Spidermanem. To jest bardzo fajne. Dobra. Lecimy dalej.
Spiderman to wiadomo, że tak łatwo się nie podda. Nagrywaj dalej filmiki o tych swoich marnych klockach.
Ale proszę mi tu moich klocków nie obrażać. To nie będzie za długi odcinek, ale dobra, lecimy.
Pudi Ninja, robisz filmy bardzo dobre. Ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się na wojnę.
Aha. Taki refrenik to jest.
Clickbaitiki sobie na te dzieci nieświadome. Nie liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze.
A na marginesie, jak tu już jesteśmy przy tym, to ja...
Pudi
<laughs> Ale scena. Jak już przy tym jesteśmy, no to ja już na początku letnich wakacji nagram własny klip o Lego. Będzie nieźle. Raczej.
Ninja, robisz filmy bardzo dobre. Ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się na wojnę. Robisz clickbaitiki sobie na te dzieci nieświadome.
Tak.
Nie liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze.
23 marca.
Ty próbujesz mnie prześcignąć, stary, weź nie żartuj sobie.
Wow.
Wystarczy, że kiwnę palcem. Jeden ruch i po tobie. Pojedynek w szachy, tylko ty masz ich
To jest bardzo fajne, bo gra to jest taka królewska gra według mnie. Ale to jest w ogóle bardzo dobry beat. Ale jedyne, czego miałbym się przyczepić, to że tu jest tylko jedna scena. Mógłby wstawić na przykład różne wycinki lub samego siebie. No nie wiem, no dobra.
połowę, więc po co nawet zaczynać? Jednym pionkiem cię porobię. Ty nie masz do mnie podjazdu, a
No, tutaj Goldie się mega wywyższa.
robisz z innymi krosy. Ja robię to wszystko z serca, ty robisz to dla forsy.
Nie mogę.
Robisz to dla forsy, a ty robisz to dla forsy.
Bo on robi to dla forsy. Jeśli Pudi Ninja to oglądasz, możesz napisać, czy robisz to dla forsy. Goldie tak uważa. To już koniec? Nie, chyba jeszcze zwrotka będzie.
Pudi Ninja, masz filmy bardzo dobre.
Aha.
Ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się na wojnę. Clickbaitciki sobie na te dzieci nieświadome.
No dobra.
Liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze. Masz filmy bardzo dobre.
Niezłe.
Ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się na wojnę. Clickbaitciki sobie na te dzieci
Wiecie co? Beat jest naprawdę bardzo dobry. I w drugim odcinku, czyli jutro, może nawet dzisiaj. Może coś nagram dzisiaj, nie wiem jeszcze. No. To uwaga. Dwa postanowienia. Od dzisiaj będą dwa filmy, aż pójdziemy do szkoły, bo niektórzy z nas teraz mają takie mini ferie, nie? Bo z powodu tego koronawirusa mamy takie, no nie możemy chodzić do szkoły. No to dlatego będą do tego czasu dwa odcinki jednego dnia. I jeszcze dzisiaj, czyli tak w okolicach godziny 15, 16, nagram piękny filmik. No dobra, piękny. Nie wiem, ale na pewno powiem, skąd jest ten beat, będę go szukał.
nieświadome. Nie liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze. Pudi Ninja, masz filmy bardzo dobre. Ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się
Tutaj jest... Chciałbym się przyczepić, że tu jest jakby tylko refren i tylko dwie zwrotki.
Ale bez tego to by był mega klip.
Na wojnę. Clickbaitciki sobie dla te dzieci
37 tysięcy wyświetleń.
nieświadome. Dla mnie liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze. Pudi Ninja, robisz filmy bardzo dobre. Ty chcesz mnie prześcignąć, więc przygotuj się na wojnę. Robisz clickbaitciki sobie dla te dzieci nieświadome. Dla mnie liczy się widz, dla ciebie tylko pieniądze.
Dobra, to już koniec. I też koniec naszego dzisiejszego odcinka. Wpadajcie na kanał Goldiego, jak i Pudi Ninja. Zapraszam was tam. A ja się z wami wszystkimi żegnam. Pa, do zobaczenia. Cześć!